Cześć, z tej strony Ania i dzisiaj przychodzę do Was z absolutnie koszmarnym głosem i zatkanym nosem, ale jestem po chorobie. Natomiast muszę zacząć, ponieważ postanowiłam, że spróbuję nakręcić vloga, a jest ku temu świetna okazja, ponieważ robimy dzisiaj imprezę w stylu lat 20. przebieraną, także mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać. Natomiast ta impreza jest też świetnym pretekstem do tego, żebym przeczytała książki, które zostały w latach 20. wydane. Dlatego przygotowałam sobie właśnie cztery takie książki i w przeciągu tego vloga będę o nich opowiadać. No i co ja tutaj mam? Mam tak, panią Dalloway, Virginia Woolf i muszę przyznać, że to jest najbardziej niepewna pozycja w tym zestawieniu, ponieważ kiedyś próbowałam już to przeczytać i było bardzo ciężko, ale zobaczymy. Nie jest to niby długie, ale trzymamy kciuki. Kolejna książka to Wielki Gatsby, którego już w zasadzie czytałam kiedyś, ale postanowiłam, że zrobię sobie reread, bo nie do końca już pamiętam, o co tam chodziło. A mam takie ładne wydanie, także fajnie by było je wykorzystać. Kolejna książka, również krótka, to Na zachodzie bez zmian, Remarque'a i na deser Agatha Christie i tajemnicza historia w Styles. Także zapraszam Was do pierwszego vloga.
Cześć, jest czwartek, witam się z Wami ja, moja, jak słychać, zerowa odporność i pozostawiająca wiele do życzenia fryzura. Natomiast już najwyższy czas, żebym pojawiła się z update'em czytelniczym, ponieważ trochę jest do opowiadania. Generalnie najpierw krótka prywata. Myślałam w sobotę, że Moja choroba się zwija, natomiast ona się zaczęła dopiero rozwijać. W niedzielę po imprezie straciłam kompletnie głos, który potem zaczął troszeczkę wracać, ale nadal mówię jak chłopiec z mutacją. Natomiast trudno, trzeba to jakoś przeżyć. Dzisiaj mi się w ogóle śniło, że miałam śpiewać na szkolnej akademii. Miałam taki głos. Generalnie w sumie poszłabym na to, gdyby ktoś mi pozwolił. <laughs> Dobra, przeczytałam tajemniczą historię w Styles, czyli będzie to moja trzecia książka Agathy Christie, którą udało mi się przeczytać. Tutaj książka została wydana bodajże w 1929 roku, natomiast opowiada o czasach wojny, pierwszej wojny światowej. Tutaj panie szyją bandaże, pracują w szpitalach na wolontariacie i robią zbiórki charytatywne dla żołnierzy. <clears throat> I mamy tutaj pana Hastingsa, który przyjeżdża na podreperowanie zdrowia, bo miał jakiś tam, jest inwalidą wojennym. Przyjeżdża właśnie do Styles, do swojego znajomego, który jest pasierbem pewnej bogatej wdowy. Wdowa ta ma 80 lat, czy ponad 80 i postanawia wyjść powtórnie, czy po raz trzeci za mąż i generalnie dysponuje dużym majątkiem, do którego oczka się świecą nie jednej osobie, nie tylko dwóm pasierbom, ale również jakimś tam rezydentom posiadłości w Styles, sąsiadom czy innym osobom związanym właśnie z rodziną. No i jak można się domyśleć, starsza pani pada ofiarą przestępstwa, pada ofiarą morderstwa i kto zabił? Okazuje się szczęśliwym trafem, że w sąsiedztwie mieszkają uchodźcy, Boże, jak to słowo brzmi w dzisiejszych czasach, z Belgii. Wśród nich Herkules Poirot, czyli znany detektyw, skądinąd przyjaciel naszego głównego bohatera Hastingsa. I pan Poirot postanawia wraz z naszym tutaj bohaterem, Hastingsem, postanawia rozwiązać tą zagadkę. Tutaj, tak jak zwykle u Christie, mamy masę bohaterów, których ciężko jest się połapać na początku. Ja musiałam kilka razy czytać te początkowe sceny ze względu na to, że nie łapałam się, która to jest służąca, która to jest jakaś tam protegowana, a która to jest żona czyjaś tam.
To jest trudne do ogarnięcia na początku. Natomiast jeśli chodzi o samą zagadkę, to również nie udało mi się odgadnąć, kto zabił, ponieważ tutaj Christie prowadzi z nami grę. Na początku daje nam podpuszkę, że było to, to i to, dlatego prawdopodobnie zabił ten, ale później jest takie hej, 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 zmyłka, ponieważ jednak okazuje się, że to były takie tylko poszlaki, a było inaczej i być może nasza pierwsza myśl była lepsza. Nic więcej nie mówię. Przeczytajcie sami, przekonajcie się sami, czy ta książka do Was przemówi. Dla mnie była w porządku. Trzymała poziom, który zwykle trzymają książki Christie. Nie była ani lepsza, ani gorsza od... I nie było już nikogo moim zdaniem. Lepsza była niż Zabójstwo w Orient Expressie. <clears throat> Więcej książek nie przeczytałam, także nie powiem nic więcej. I tak się przedstawia pierwsza moja książka przeczytana w tym vlogu. Dalej będzie niestety już gorzej, ponieważ owszem, przeczytałam sporo Wielkiego Gatsby'ego, natomiast jeszcze go nie skończyłam, chociaż to się na pewno uda w tym vlogu, który pewnie się przeciągnie, aż przeczytam trochę więcej książek, które sobie postanowiłam. Wielki Gatsby to, jak mówiłam, jest mój reread. I z perspektywy tego, że jest to reread, muszę powiedzieć, że książka ta przemawia do mnie teraz o wiele bardziej niż te kilka lat temu, ponieważ mimo że pamiętałam główną oś fabularną i to, jak wszystkie te wydarzenia się rozwiązują, to nie pamiętałam do końca tego klimatu i muszę przyznać, że bardzo ten klimat lat 20., tej euforii powojennej, tego czerpania garściami, całymi garściami z życia, ten klimat do mnie bardzo przemawia. <clears throat> Mamy tutaj pewnego ubogiego, aspirującego maklera giełdowego, który sprowadza się do Nowego Jorku i po sąsiedzku ma wspaniałą posiadłość, w której mieszka tajemniczy Wielki Gatsby. Ten Gatsby co wieczór robi wielkie imprezy całonocne, na których spotykają się bogacze, gwiazdy Hollywood, alkohol leje się strumieniami i widać generalnie, że ci ludzie bawią się doskonale. Natomiast sam gospodarz, o nim krążą różne plotki, skąd on się wziął, jak to się stało, że jest tak bajecznie bogaty i ogólnie kim on jest i o co z nim chodzi.
Jednocześnie mamy tutaj również dalszą kuzynkę naszego bohatera Nicka, Daisy, która również należy do elity, jest bardzo bogata, ma bogatego męża, natomiast w tym małżeństwie się nie układa. Z perspektywy lat wydaje mi się, że ta książka jeszcze więcej nabrała dla mnie głębi i okazuje się, że jest o wiele lepsza niż wydawało mi się to kilka lat temu. <clears throat> Bardziej rozumiem motywację bohaterów i chyba faktycznie rozumiem, dlaczego to jest taki klasyk uwielbiany przez wiele osób. Nie jest to moja ulubiona książka, natomiast jest fajna i będę ją doczytywać. I teraz robi się coraz słabiej generalnie z moim czytaniem, ponieważ jeśli chodzi o panią Dalloway, to nie ruszyłam i raczej wycofuję się z moich planów, że ją przeczytam. Może w przyszłym roku, ale nie będę się chyba teraz zmuszać, ponieważ ten vlog już trwa bardzo długo. <clears throat> Dni w sensie. Też klimat świąteczny jest dzisiaj czwartek przed Wigilią. Klimat świąteczny nie sprzyja czytaniu takich cięższych książek, dlatego myślę, że ją odkładam. Na zachodzie bez zmian. Fail po całości. Przeczytałam jedną stronę czy dwie i jakoś nie mogę się zebrać, natomiast zobowiązuję się, że to, ponieważ 180 stron chyba, to wydaje mi się, że postaram się to przeczytać i zobowiązuję się, chociaż może niepotrzebnie. No i jako najgorsza vlogerka tego roku, zamiast czytać to, co powinnam, to czytałam inne rzeczy. Przesłuchałam sobie w audiobooku Prawdę, czyli krótką historię wciskania kitu. Książka była, wydaje mi się, że lepsza od pierwszej części, ponieważ tak bardzo nie denerwował mnie ten prześmiewczy styl. Tutaj po prostu mamy do czynienia z anegdotami historycznymi związanymi <clears throat> po prostu z różnymi kłamstwami, machlojkami i ten styl się broni w takiej odsłonie. Spoko, opowiem o tym więcej w podsumowaniu miesiąca. Poza tym, zamiast właśnie czytać książki, które powinnam, sięgnęłam po Katarzynę Puzyńską i po 13 czy 14 czy 12 część sagi o Lipowie. Bardzo fajne, zawsze lubię wracać do tych książek. W tym roku to był właśnie rok Puzyńskiej, także również kończę z tą pisarką rok. I w sumie nie powiem dużo, bo jestem dopiero gdzieś tak na setnej stronie, tutaj niewiele jeszcze wiadomo. Generalnie jest podejrzenie, że jakąś dziewczynę pogrzebano żywcem i tutaj jeszcze jest motyw zaginionego autobusu.
I tutaj policjanci z Lipowa oraz panie z Lipowa starają się rozwikłać te dwie zagadki. Dalej nie wiem, co będzie, ale na pewno będę czytać dalej w dalszym ciągu. No i jeszcze Milczący Zamek zaczęłam. Tutaj mamy klimat bardzo 13 opowieści, jeśli wiecie, o co chodzi, oraz w pewnym sensie opowieści z Narnii, ponieważ mamy tutaj motyw II wojny światowej i tego, że dzieci są wywożone z Londynu na prowincję, żeby po prostu chronić je przed bombardowaniami Londynu. Więcej też nie powiem, bo przeczytałam naprawdę 30 stron, ale zapowiada się bardzo dobrze. I koniec może tego długiego update'u. Widzimy się w podsumowaniu prawdopodobnie tego vloga. Mam nadzieję, że coś ruszę z tych lat 20., ale zobaczymy, jak będzie chciał los. Przepraszam Was za mój głos. Mam nadzieję, że następnym razem będę już brzmiała jak ja. No i tyle. Na razie. Razem z Puszysławą chciałabym zakończyć tego vloga. I najpierw troszeczkę takich tam ogłoszeń. Generalnie ten vlog się troszeczkę rozciągnął bardziej, niż bym to chciała, ponieważ jest dzisiaj już czwartek, 28 grudnia, a vlog miał się zakończyć przed świętami.
I miało obejmować w zasadzie tylko klipy z tej imprezy z lat 20. i moje czytanie książek z lat 20., ale rzeczywistość niestety zderzyła się ze mną niczym tir z osobówką i trochę to wyszło inaczej niż chciałam. Ja od razu też powiem, bo przeglądałam już te klipy, które były nagrane wcześniej, że zrobiłam totalny błąd początkującego i nagrywałam nie poziomo niektóre rzeczy, tylko jakby pionowo. Po prostu to, co ktoś inny nagrywał, było dobrze nagrane, a to, co ja nagrywałam, było nagrywane w ten sposób. Po prostu żenada. Ale spoko, następnym razem będę pamiętać, a teraz to jakoś przeżyjemy. A teraz przejdźmy już do książek, bo tutaj niestety też nie wszystko poszło z moim planem, ale spoko, odpuszczam sobie, tak widać musiało być. Klimat świąteczny, klimat anginy i generalnie za dużo rzeczy się działo w tym tygodniu, żebym mogła przeczytać 4 książki naraz. Tak więc w porównaniu do tego, co sobie zakładałam, to oczywiście Virginii nie ruszyłam. Jakoś nie mogę z tą książką. Muszę poczekać na lepszy czas. To, co jeszcze jest moją taką hańbą troszeczkę i wstydem, jest Na zachodzie bez zmian, którego przeczytałam dwie strony, ale powiem Wam, w okresie przedświątecznym, kiedy czytałam o facetach w okopach, którzy jedzą jakąś tam fasolę z puszki i w ogóle jest im ciężko, to jakoś tak nie. Żadna z tych książek, które czytałam, nie była wybitnie świąteczna, bo w sumie to nie lubię książek świątecznych, ale ta jakoś mnie od pierwszej strony po prostu odpychała i nie, po prostu musi być chyba inny moment dla mnie, żebym to przeczytała. Tak więc kolejna książka z lat 20., którą miałam czytać, niestety. Tak jak mówiłam, tajemnicza historia w Styles przeczytana, ale w poprzednim klipie już o tym mówiłam i wydaje mi się, że wyczerpałam temat. I druga, czyli ostatnia książka wydana w latach 20., którą udało mi się przeczytać podczas nagrywania tego vloga, to Wielki Gatsby, o którym już wspominałam w poprzedniej przebitce. A teraz już przychodzę z zakończoną lekturą. Jak wspominałam, chyba to był mój reread. Czytałam tę książkę jakieś 8 lat temu i pamiętam, że w owym czasie nie za bardzo do mnie ta książka trafiła. Wydawała mi się okej, w porządku. Rozumiałam, w jaki sposób, na jakiej podstawie książka ta jest zaliczana do takiego kanonu literatury klasycznej, dlaczego jest doceniana i tak często czytana i komentowana. Natomiast dla mnie była nudna trochę, nie do końca rozumiałam wybory różne fabularne autora. Różne sceny wydawały mi się wrzucone tak po prostu poszatkowane trochę i brakowało mi takiej ciągłości. Natomiast teraz, kiedy czytałam Gatsby'ego po raz kolejny, Widziałam już większy sens w tych poszczególnych scenach. Te wszystkie elementy układanki złożyły mi się w całość i dużo bardziej podobała mi się ta książka i pod względem fabularnym, już nie mówię stylistycznym, bo to też w porządku, ale <clears throat> również chyba więcej wyciągnęłam po prostu takich, załóżmy, mądrości z tej książki. Przede wszystkim fajne było pokazanie samego Gatsby'ego, który był osobą bardzo ambitną, która miała swoje wielkie marzenia i dążyła do nich po prostu swoją pracą, wyrzeczeniami. Po prostu robiła co mogła, żeby przebić się i osiągnąć to, o czym marzyła. Natomiast w tej książce pokazane jest, jak bardzo człowiek może być uwikłany w czasy, w których żyje, jak bardzo społeczeństwo czasami ogranicza pewne możliwości jednostek, ponieważ zdarza się, że po prostu pracując na 10 etatach i robiąc po prostu, wypruwając sobie żyły, robiąc wszystko, nie zawsze jesteśmy w stanie przebić się przez ten szklany sufit i nie zawsze marzenia się po prostu spełnią, bo człowiek jest po prostu w pewnych ramach, których nie zawsze udaje się, z których nie zawsze udaje mu się wyrwać. Powiem Wam, że nie wiem, co jeszcze miałabym powiedzieć o tej książce. Plączę się w zeznaniach i nagrywam to już któryś raz. Natomiast dałam Gatsby'emu 9 na 10. Tym razem czytając tą książkę. Nie pamiętam, ile dawałam gwiazdek wtedy, w 2013 czy którymś. Tak. Natomiast na pewno było to trochę mniej. A w tym momencie doceniam tą książkę i mogę z czystym sumieniem wszystkim polecać. Na tym koniec literatury lat 20., ponieważ zamiast czytać właśnie Na zachodzie bez zmian, wolałam sobie podczytywać Martwca Katarzyny Puzyńskiej. Jestem na 175 stronie. W poprzedniej przebitce już chyba mówiłam większość tego, co miałam do powiedzenia. Teraz mogę dodać tylko, że bardziej poznajemy poszczególnych bohaterów, którzy jechali w tym feralnym autobusie, który zaginął. Jestem ciekawa, co będzie dalej. Będę to kontynuować i mam nadzieję, że do końca roku uda mi się przeczytać.
I jeszcze w sumie sporo, jestem za połową, sporo przeczytałam z Milczącego Zamku. Powiem Wam, że tu są strasznie małe literki i większość ogólnie słucham na audiobooku. Gruba jest ta książka też, muszę przyznać, 558, takie małe literki. Tak, co mogę powiedzieć, to książka się dłuży. Bardzo podobał mi się początek i wprowadzenie i ta tajemnica. Jak już wspominałam, przypominała mi ta książka 13. opowieść, natomiast w tym momencie, w którym jestem, to wrażenie trochę się rozpływa, rozmywa, bo po prostu wszystko jest takie przydługie. Mam nadzieję, że w drugiej połowie akcja trochę przyspieszy i mam nadzieję, że takie rozwiązanie akcji, o którym myślę, bo były pewne wskazówki i ja mam pewną swoją teorię na temat tego, jak to się skończy. Jeśli będzie tak, jak mi się wydaje, to ogólnie polecam gwiazdki, bo będę zawiedziona, że to takie proste było rozwiązanie. Natomiast również wypowiem się, kiedy skończę czytać. I na tym koniec, wreszcie po tylu dniach i na tym koniec, wreszcie się żegnam z Wami. Przepraszam za jakieś moje złe fryzury i nie, nie będę za nic przepraszać. Nie, nie, nie. I na tym kończę mojego pierwszego vloga. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, do wstawiania łapek w górę oraz do komentowania. I życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, ponieważ jest to ostatni film w tym roku na pewno. I do zobaczenia w przyszłym roku. Trzymajcie się, pa!